Niedawno do naszej gry wyszły dwa nowe skiny i z tej okazji, słuchajcie zapytałem was na karcie społeczności, czy chcecie abym te skiny kupił, a może rozdał wam jakąś kartę Google Play. Zagłosowaliście, że chyba bardziej wolicie, żeby zobaczyć fajny odcinek właśnie gdzie te skiny testuję, ale będzie to również spoko pomysłem, aby was widzów to zaangażować, dlatego słuchajcie jestem teraz na Discordzie z paroma widzami. Oczywiście link do Discorda znajdziecie w opisie i będę sobie właśnie, słuchajcie, z tymi widzami testował te skiny. No i słuchajcie, tymczasem gemy są już ładowane na moim koncie i teraz słuchajcie, kupimy sobie u tutaj MechaBo Bo i Robo Spike. Powiem Wam szczerze, słuchajcie, że jest mega, mega zakochany w tym robomoMike. Także słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, który skin Wam się podoba oraz możecie, tu, słuchajcie, teraz dać znać tutaj, nie, tutaj w ankiecie, słuchajcie, w prawym górnym rogu e, ekranu, który skin jest dla was Waszym zdaniem lepszy. A tymczasem, słuchajcie, no, najlepszy trzeba zostawić na koniec. Także słuchajcie, najpierw, najpierw kupimy sobie Mechabo. Także słuchajcie, kupujemy, mamy go, ok. Mamy tego takiego transformersa, transformersa, jak ja to mówię. No i został nam teraz, słuchajcie, RoboMike i go również kupujemy. No i słuchajcie, ten RoboMike ewidentnie mi się podoba. E, także słuchajcie, zostało mi teraz, jestem bardzo biednym człowiekiem, słuchajcie, ponieważ zostało mi 45 e, gemów. Ale słuchajcie, tymczasem widzę, widzimy się już na pierwszej gierce z widzami. Ok, moi drodzy, jesteśmy już na pierwszej gracji, tutaj wraz z widzami. O, tutaj już widzę miną, Hello, no, i pewnie będzie chciał już mnie zabić, słuchajcie, bo tutaj już się widzowie ugadywali, że. Że wszyscy na mnie e, Także smoko, słuchajcie, gram sobie daj na Majkie Czemu ja to powiedziałem jestem z nimi na, dis na Discordzie a powiedziałem jaką postacią gram No i oni się już na mnie rzucają, ej, to jest oszustwo! To jest oszustwo! No, i wszyscy no, Mam wrażenie. ja mam wrażenie, że wszyscy się na mnie rzucają? Halo. Idź sobie, dobra, słuchajcie, ale wracając do tematu, słuchajcie, gram sobie Dynamikiem. Robo Mikeiem chyba to się nawet teraz nazywa. I to jest, słuchajcie, ten zły. To jest ten zły, słuchajcie. Bardzo mi się, słuchajcie, w ogóle podoba ten akcent tego serialu, że właśnie są ci źli są ci dobrzy. I jest na razie ten, ten zły, jest e, bodajże Dynamike i Spike. A ci dobrzy to są Mecha Bo i Mecha Crow. Słuchajcie, jeżeli nie, nie widzieliście poprzedniego odcinka, gdzie kupowałem sobie właśnie te poprzednie skiny, tego Mecha. Bo i Robo spajka, słuchajcie, to teraz w prawym górnym rogu ekranu znajdziecie do tego odniesienie. No i atakują mnie! ku Poważnie. Okej okay, moi drodzy, tym razem pogramy sobie w Simon Movie i są tutaj ze mną kolejni widzowie, słuchajcie, bo zmieniamy sobie prawie praktycznie co każdą gier. Także słuchajcie, na początku Simon Movie i wszyscy zbieramy się na środku. Także słuchajcie, zbierzmy się tutaj wszyscy ładnie na środku, słuchajcie, i teraz od razu... Hej, halo, czemu SU Lost mnie uderzyłeś? Czekaj, ja, ja ci muszę oddać. O nie przepraszam dolar, nie bi. Słuchajcie, dajcie to Skremol mówi, porozwalajcie tutaj wszystkie te skrzynki na środku, żeby nam nie przeszkadzały. Jeśli ktoś kogoś zabija, od zuginie, ginie. Słuchajcie, Kremol mówi, mamy tutaj takie cztery kwadraciki na środku i będą to odpowiedzi ABCD Także pierwsze pytanie, słuchajcie, brzmi: Kremol wygrał yy, na odcinku Citroxa z gryogamy. Ten krzaczek to jest 0 megaboksów Ten krzaczek to jest 1 megaboks Ten to są 2, a ten tutaj to są 3. Także słuchajcie, głosujcie. Macie na to, słuchajcie. Kremol mówi oczywiście: 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dokładnie, słuchajcie, przegrałem wszystko u Citroxa. Słuchajcie. Dobra, słuchajcie, także pierwsza konkurencja poszła wam bardzo dobrze. Także słuchajcie, kolejne pytanie brzmi. Kreml ma 13 lat, ten to jest 14, ten 15, a kolejny 16. Słuchajcie, pamiętajcie, żeby się nie sugerować innymi. I tutaj macie teraz 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Moi drodzy, na pewno macie, jesteście pewni? Możecie jeszcze zmienić szansę. No, bo nie chciałbym, żeby nagle teraz wszyscy zginęli. Także słuchajcie, 5, 4, 3, 2, 1. No, Mironek. No i dali się niestety zbejdować, słuchajcie. Także tutaj są uczestnicy, słuchajcie, którzy giną. Mam 15 lat. Ale dziękujemy Leon za nieoszukiwanie, tylko dajcie się zabić. To, słuchajcie, jeszcze raz ustawiamy się, tutaj na środku Kreml mówi. Kolejna konkurencja, słuchajcie. I teraz pytanie brzmi: Kreml ma 8 tysięcy puszek, 9 tysięcy puszek, 10 tysięcy puszek, 11 tysięcy puszek. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bardzo dobrze, teraz uciekajcie, słuchajcie, Kreml mówił, Czekajcie i czy ktoś zginie? Nie, Kremol mówi zabijamy się Kremol mówi stop! A tutaj przetrwali jeszcze Dobra Mironeku tutaj prawie zginę, dała co tu, bo, tutaj mogę z wami zrobić, dobra Kremol mówi, wszyscy zbieramy się w jedno miejsce w środku <laughs> Tutaj SU los, ci zabijamy wszyscy SU los Okej, okay, moi drodzy, tym razem pobawimy się w chowanego, także słuchajcie. Ja jestem dynamikiem i ja słuchajcie, idę w prawy górny ruch ek ekranu, a wy za ten czas się słuchajcie, kryjecie e i liczymy, tak słuchajcie, do 20 sekund. Także słuchajcie, czas start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, to do, do 20 to jednak jest za krótkie, także Kreml Turrell. Okej, także ja sobie już teraz idę jako Dajna zobaczymy, czy kogoś znajdę. Oczywiście możecie przed mną, słuchajcie, uciekać, nie musicie. Nie możecie mnie atakować, ale możecie uciekać, okej? Okay? Bo ja wstawiam, że ktoś będzie na pewno na środku. Także słuchajcie, wejdę sobie na środek. No, na razie nikogo nie umiem znaleźć. Ej, bez kitu, na razie nikogo nie umiem znaleźć. Ej, co jest? Czemu ja nikogo nie umiem znaleźć? Ej, jakby się po O, tak tu jest dolar, dobra, lecę za dolarem. Nie dam mu teraz żyć, nie dam mu żyć. Dolar, dolar, chodź tu. No, no, daj, daj. Ale kozackie te pieście wyglądają. No, dolar, daj się zabić, nie. Tutaj kolejny jeszcze jest. O, dobra, to tego, ale teraz dałeś się smurf normalnie zabić. Gdyby nie ty, to pewnie dolara bym dalej brał. Dobra, giniesz, dobra, ten zginął. Chociaż jest coraz to mniejsza strefa, także zobaczymy, czy uda mi się Was tutaj wszystkich powijać. O, słuchajcie, zabijcie Andrzego, zabijamy Andrzego. Ktoś widzi Andrzego, zabijamy go. Tam jest Andrzej, Zobacz, słuchajcie, na słuchajcie, na, na chwilę kończymy zabawę. Tutaj Andrzej pozabijał. No, zabijamy tego Andrzego, halo, co, co za. Da, nie umie się bawić, dobra, ja szukam dalej, walimy tego Andrzego. Oj, słuchajcie, tu są kolejny raz, rzucam tam dynamit i. Dobra, zabiłem. Tu jest Bibi jeszcze. O lol, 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 dobra, nie udało mi się zabić chyba. Och, chodź tu, no, ale mi jest ciężko was zabić Masakra Ej no ile, tu jaka taka mała strefa, ja nie wiem co, co tu się dzieje w ogóle Co się dzieje teraz? Co się dzieje? Dobra, kto słuchajcie, kto, kto przetrwa, kto przetrwa? Ja się oczywiście nie, nikogo nie fokusuję Dobra, za zabijam NG'ego, zabijam NG'ego, to jest oszust, widzę, że jest kolejny ziomek, ale tu jest Engiej który oszukiwał Dawaj zabij go jeszcze Bibi, też możesz go zabić Wygrywasz, ty Engie to jest oszust, dobra możesz mnie zabić, słuchaj Dziękuję bardzo za zagrewkowanego słuchajcie, i widzę kolololo kolobę Okej okay, moi drodzy, także teraz myślę, że pogramy sobie po prostu game graba na pugarki wraz e, tutaj z kominem i milionkiem, którzy, czyli widzowie, którzy również tutaj właśnie wbili przez kodzik z Discorda No i słuchajcie, zobaczymy jak to nam wyjdzie. No mam nadzieję, słuchajcie, że nie upokorzę się teraz tutaj na odcinku. Gram słuchajcie z wielkimi prostami, ponieważ tutaj no chłopaki mają ponad 500 puszek na, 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 na tych brawlerach. Także jest słuchajcie grubo Ej, tutaj ten kruk jeszcze. Ojojojojojojojojoj. Oj, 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 oj. No ciężko, ciężko. Aj, zabił mnie kruk, zabił mnie kruk, słuchajcie. No słuchajcie, zostały 4 gibiki. Oni już mają 4 gemy, a my mamy tylko jeden. Eee, zapytałbym komina się do tego ustosunkuje, ale jest wyciszony. I nie wyciszę się teraz, komin. Bo wiem, że tak możesz zrobić, ale nie rób tego. Dobra. No patrzcie, tego Karla jeszcze. Dobra, rzucam moje y, bo bomby. Bo no, jest ciężko, jest ciężko. No, dobra, udało się. superanko super, superanko. Teraz Karl leci. I idź sobie Karl. Ty, ty jesteś tutaj słaby, Elo, idź sobie. No, come on, team, we can do it. So just do it, make your dreams come true. Tak, bo moje marzenie jest wygrać y, Brawl Starsy. No... Aaa. Dobra, mamy jakąś tam przewagę na razie. Chyba... No, przewagę, no w sumie, sensie, Oni mają przewagę, ale jakoś na razie... Zajmujemy sobie tutaj ten środek i nie przypuszczamy ich tutaj. Oj, teraz bardzo dobry ult broka poleciał. Coś czy że kruk na nas, zaraz na nas skoczy Ale mój auto atak zawsze na prop się widzę. Dobra, tutaj pozgarnięty No idź sobie! Nie wierzę! No nie, nie zdążymy już chyba zależy też gemu z, genera z generatora Co za świnia! No nie wierzę w to. Tam siedzą. Nie! Co się właśnie wydarzyło, moi drodzy! Także moi drodzy, teraz jeszcze bardzo widzowie właśnie, którzy są u mnie tutaj teraz na Discordzie prosili mnie, abym otworzył słuchajcie, klub specjalnie dla nich. E, także słuchajcie, chciałem Wam właśnie podziękować za wspólne nagrywanie. Także słuchajcie, ja teraz clan. Y, mamy, słuchajcie, sobie open, ok? I jest open, słuchajcie, możecie teraz szybko wbijać w trzy osoby. Pierwsze są najlepsze, jak zwykle, i tak dalej. I już, słuchajcie, wbiły pierwsze osoby, trzy. Mamy tylko trzy miejsca, słuchajcie. Także mam nadzieję, że choć trochę wam wynagrodziłem teraz właśnie te, tą, ten, te uczestnictwo, słuchajcie, na mnie, u mnie na odcinku. Bardzo dzień serdecznie wam dziękuję, słuchajcie. I również dziękuję wam, słuchajcie, za ten mem, który właśnie bardzo serdecznie spodobał mi się na mojej grupie kremówki. I również dziękuję wam za oglądanie, słuchajcie. I tymczasem zapraszam was na film, który wyświetla wam się po tej stronie. Jest to film, słuchajcie, e, gdzie kupowałem poprzednie skiny Mecha e, Crow oraz Robo Spike. Dzięki jeszcze raz wielkie, słuchajcie, za oglądanie. Widzimy się już w przyszłych materiałach. I aluwa kremowa! Mamy to!